Cisza na planie! 3, 4. Więc po pierwsze trzeba obniżyć temperaturę w piekarniku. Piekarniku. Wzmożonych, czyli są wszędzie i jest ich dużo.
Dobrze było.
No to dobrze było, no. <laughs> Powietrze. Powietrze. Było powietrze? Wróć. A po drugie... Czworo książąt? Nie. Po prostu w takie zwyczajne, najzwyczajniejsze w świecie <laughs> poszewki do poduszek. A dzisiaj jestem dojrzałe, zmiec mnie. Ruchy, ruchy. Powiedziałam do paznokci? Do włosów oczywiście. Teraz gdzie torebka ma górę? Jeszcze raz, jeszcze raz. Gramy, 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 gramy. Czekajcie, wygięło nam się. A teraz będzie kolejny odcinek o tym, jak odpakować taśmę jednostronną i znaleźć jej początek. Kilkanaście podróży... A właśnie, ciągle mi się myli kolejność. Jezu, czy ja tak zawsze muszę z folią aluminiową? Gryziemy komar, ten odcinek będzie dalej. <laughs> W moim domu wszystko stoi na głowie, ale buty mam naprawdę super pochowane. O Boże, siła i kompetencja. Można też zrobić z niego coś innego i ja Wam pokażę coś innego. Wy go nie widzicie, ale on tu stoi. Przepraszam, bo ta mucha mnie rozproszyła. To jest Łukasz. To jest Łukasz. Czy ja słyszę muchę? Dobra, pierwszy był najlepszy. Wiem, wiem. Zaraz powiecie, że <laughs> Łukasz przestań. <laughs> Potem mieliśmy z Rysiem... <laughs> Z Rysiem samochodowych. Z Rysiem i w ogóle tych przygód. Wieszanie kontra prasowanie. <laughs> Mój sposób... Wróć. Zapraszam. O! To jest ulubiony fragment wszystkich moich odcinków. <laughs> Jak pazurem oderwać taśmę dwustronną? Cisza na planie! A ja mam taką specjalną kulę, <laughs> która odstrasza komary. <laughs> Nie przewidziałam, że to poleci, przepraszam. Kakao na przykład gorącą czekoladą. To różnica. Kakao czym? Herbatą z imbirem. Dobra, jeszcze raz. Ale jak ładnie schnie, zobacz w oczach. Na pewno będzie bezpieczny i na pewno się nie spleśnieje.
Ruchy, ruchy. <laughs> Chyba wyjdź. Ta trzecia była dobra, nie? Olewamy to. Nie mam młoteczka. Gdzie mój młoteczek? A teraz zobaczcie, kto się najbardziej zmęczył tą świąteczną robotą. I czerwony lakier do paznokci idealny dla takiej pikantnej kolacji. Przy stole najlepiej sprawdzają się świece. I do zobaczenia w kolejnym odcinku, w kolejny czwartek. W kolejnym odcinku, w kolejny czwartek.